Bardzo gorąco w ostatnich dniach kampanii prezydenckiej w Polsce, ostatnich dniach przed pierwszą turą głosowania, moi drodzy. Afera z mieszkaniami Karola Nawrockiego jest naprawdę potężna. Dwie strony tutaj się siłują niczym byki i niedźwiedzie na giełdzie, moi drodzy. Strona koalicji rządzącej próbuje udowodnić, że Nawrocki to oszust, naciągacz, wykorzystał seniora, a strona Prawa i Sprawiedliwości przekonuje, wszystko było zgodnie z planem i z prawem. I Karol Nawrocki dostawał poświadczenia bezpieczeństwa, certyfikaty bezpieczeństwa od Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która dokładnie sprawdzała również tę sprawę mieszkania Karola Nawrockiego zawartą w oświadczeniu majątkowym. I na to wszystko mogą jeszcze wejść Amerykanie, moi drodzy. Po tym jak Karol Nawrocki był w Białym Domu, był u Donalda Trumpa, zrobił sobie zdjęcie z prezydentem Stanów Zjednoczonych i prezydent Stanów Zjednoczonych miał powiedzieć do Nawrockiego "You will win", czyli wygrasz te wybory. Do Polski tuż przed drugą turą wyborów prezydenckich może przylecieć zastępca Donalda Trumpa, wiceprezydent Stanów Zjednoczonych J.D. Vance. Czy Amerykanie wejdą do gry w tej kampanii prezydenckiej i poprą już bezpośrednio, konkretnie wskażą palcem na Karola Nawrockiego? O tym w tym materiale przeczytam Wam, co donoszą media i jak chyba lekko przerażona w tej sprawie może być Gazeta Wyborcza. Bądźcie proszę do samego końca, dajcie tylko łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu, jeżeli możecie. Dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna. Subskrypcje najlepiej rozwijają nasz kanał, są dla nas naprawdę ogromnym wsparciem, również wsparciem zasięgów. Daj proszę suba dla naszego kanału. Jeżeli nie z tego powodu, że to konserwatywny kanał, to daj na złość Trzaskowskiemu. I już jedziemy z tą sprawą. O ewentualnym przejeździe J.D. Vance'a do Polski pisze Gazeta Wyborcza. Tak, moi drodzy, kiedy to miałoby się wydarzyć? Dziennik pisze, że politycy Prawa i Sprawiedliwości chcą zaprosić amerykańskich i europejskich zwolenników Donalda Trumpa do areny G2 w Rzeszowie na kongres konserwatystów CPAC. Kiedy? 26-27 maja, czyli na kilka dni przed drugą turą wyborów prezydenckich. Politycy Prawa i Sprawiedliwości już z góry zakładają, że wejście Karola Nawrockiego do drugiej tury wyborów prezydenckich jest pewne. No i zmierzy się tam najpewniej wówczas Nawrocki z Rafałem Trzaskowskim. Czy w 100% pewne jest wejście do drugiej tury Nawrockiego? W 100% może nie, ale sondaże pokazują, że w 90% tak. Pewnie teraz rodzi się w wielu głowach pytanie, ale jak to, czy afera z tymi mieszkaniami Karola Nawrockiego mu mocno zaszkodzi, czy nie? Czytam wasze komentarze, czytam wasze opinie i mam wrażenie, że może zachwiać to delikatnie sondażami Karola Nawrockiego delikatnie na poziomie 1, 2, może 3%, ale nie zmieni to jednak pozycji Nawrockiego w kontekście wejścia do drugiej tury wyborów prezydenckich. I gdyby to się udało, gdyby on wszedł do tej drugiej tury wyborów prezydenckich, to zmienia się sytuacja zupełnie. Mamy zupełnie nową rozgrywkę, jakby wyzerowaną rozgrywkę. To, co się toczy i dzieje do pierwszej tury wyborów prezydenckich, to jedno, to co będzie między pierwszą a drugą, te 2 tygodnie, to zupełnie inny czas. I jak czytamy w Wyborczej? Z naszych źródeł w PiS dowiadujemy się, że najważniejszym gościem kongresu będzie ważny polityk administracji Trumpa. Kto? Nasi rozmówcy twierdzą, że organizatorom zależy na obecności J.D. Vance'a, amerykańskiego wiceprezydenta, który, uwaga, tutaj cytat z Wyborczej, w lutym w Monachium zszokował europejski establishment, zarzucając mu rzekome łamanie swobód obywatelskich i prześladowanie konserwatystów. Tak podaje Wyborcza. No moi drodzy, zaszokował, no powiedział prawdę. Pamiętamy doskonale, co powiedział w Monachium J.D. Vance. Powiedział dużo słów prawdy, a czy konserwatyści nie są w Europie poniekąd prześladowani? Sprawa Rumunii, unieważnione ich pierwszych wyborów prezydenckich wprost pokazuje, że tak jest. To, co się dzieje w Polsce, czy my nie mamy tutaj ewidentnego uderzenia w rządy konserwatywne? Oczywiście, że mamy. AfD w Niemczech, zobaczcie, co się dzieje. Zarzuca się tej partii w ogóle ekstremizm, chce się wyrzucić tę partię z niemieckiej sceny politycznej. Francja, Marine Le Pen, no proszę bardzo, co się dzieje? Zakaz startu w wyborach. W ogóle najlepiej niech odejdzie z polityki, bo jest największym zagrożeniem politycznym dla Emmanuela Macrona. To jest szok, to jest skandal, więc czy zaszokował? Ja myślę, że tam było wiele gorzkich słów prawdy, których europejska lewica nie chce przyjąć po prostu, albo wie doskonale, że tak jest i będą kluczyć i błądzić. No i zdaniem gazety, gdyby Vance w Polsce zaatakował rząd Tuska i poparł PiS oraz jego kandydata na prezydenta, kampania Nawrockiego mogłaby ponownie złapać wiatr w żagle, zwłaszcza po ujawnieniu kompromitującej sprawy jego drugiego mieszkania. Nabył je od emeryta w zamian za opiekę, której nie sprawował. I zobaczcie, jak tutaj tak... Z jednej strony tak, rzeczywiście, gdyby wprost Vance zaatakował Tuska, aczkolwiek wątpię, żeby tak zaatakował. Wątpię, żeby przyjechał do Polski i atakował bezpośrednio Donalda Tuska, chociaż kto wie. Ale gdyby to się wydarzyło, to rzeczywiście byłoby to duże wydarzenie i robiłoby wrażenie. I może część tych wyborców Konfederacji, którzy są zniechęceni do Nawrockiego, zwłaszcza tym bardziej po tej sprawie z tymi mieszkaniami, udałoby się przekonać. Jeżeli nie żeby szli głosować na Nawrockiego, to żeby szli głosować przeciwko Trzaskowskiemu. I ja to też już dzisiaj na przeglądzie prasy powiedziałem.
Jeżeli wyborcy Konfederacji uważają, że Nawrocki oszukał, wyłudził, źle się zachował, nie nadaje się na prezydenta, to moi drodzy, sprawę mamy klarowną. Rafał Trzaskowski będzie prezydentem Polski i to będzie też prezydent wyborców Konfederacji Grzegorza Brauna, Marka Jakubiaka, Artura Bartoszewicza, Karola Nawrockiego. To będzie prezydent Polski. Czy go będziemy uznawać, czy nie, to będzie głowa państwa polskiego. Więc wprost to mówmy. Nie wygra Karol Nawrocki w drugiej turze, jeżeli wejdzie, będzie nim Trzaskowski. Jeżeli nie wygra w drugiej turze, jeżeli wejdzie do drugiej tury Sławomir Mentzen, co jest mniej prawdopodobne, będzie prezydentem Trzaskowski. Koniec, kropka. Nawet się nie mamy nad czym zastanawiać, nawet się nie mamy nad czym dyskutować. Moi drodzy. I według Gazety Wyborczej próba ściągnięcia J.D. Vance'a do Polski ma zwielokrotnić efekt spotkania Nawrockiego z Trumpem, do którego doszło w ubiegłym tygodniu. Zobaczcie, moi drodzy, jak polska polityka jest nieprzewidywalna. Jak można z nieba trafić wprost do piekła. No bo przecież nie minął jeszcze tydzień, odkąd Karol Nawrocki spotkał się z Donaldem Trumpem, odkąd był ten zachwyt, gratulacje, brawa po dobrej konwencji wyborczej w Łodzi Karola Nawrockiego, po zaskakującej wizycie w Stanach Zjednoczonych i spotkaniu z Trumpem, Nawrocki wraca do Polski i jest ściągany na ziemię przez media. No o tej aferze z mieszkaniem mówiliśmy już wielokrotnie, omawialiśmy ją wzdłuż i wszerz. Ta afera brzydko pachnie, jest naciągana, ale też Prawo i Sprawiedliwość popełniło w niej wiele błędów. Naprawdę wiele błędów, bo trzeba było wprost, prosto tłumaczyć, kim był pan Jerzy, kim jest pan Jerzy, dlaczego doszło do pomocy, co w zamian otrzymali Nawroccy, jak wyglądała kwestia przelewów. Tu wszyscy kluczą, rozbijają się w narracji, w retoryce, a wykorzystuje to oczywiście druga strona, strona przeciwników PiSu. No trudno. Jak będzie z J.D. Vance'em? Czy Amerykanie wejdą do gry? Czy poprą bezpośrednio Nawrockiego? Czy uderzą w Tuska? Czy będzie miało to wpływ na wybory? Przyjdzie nam zobaczyć.